Kiedy są mega show? To jest dzisiaj? Z godzinę temu, to dajcie to obejrzeć, bo ja to już człowieku po tym Miami to ja nawet nie wiem, co się dzieje w internecie.
Co nie działa?
Gdzie to się wkłada?
No tu, nie pasi. Jak nie pasi? No wepchaj to.
Nie wyjmiesz.
Nie
mam czego? Wa- nie widzę. A, wady wzroku. Yy, nie mam.
Co Hania o mnie mówi? Mówi, że brwi jej pochwaliłaś? No bo to prawda! Serio! I później mi wysłała selfiaka i mówi: Nawcia, dzisiaj w brwiach, pozdrawiam serdecznie. A ja mówię: pięknie, pięknie, bo bez brwi to wyglądasz jak plemnik.
Dziś ten duży przed nami?
Mhm.
Wyżej, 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 będę wyskakiwał, wyżej, wyżej, wyżej! Lecę. Dobra, jestem. Zajebiście, zajebiście, Mateusz.
Kurwa, tu nie ma przelotu! Nie ma przelotu! Chłopaki, wysiadać!
Hmm, Pago jest śmieszny, no.
I co jest grane?
Co się dzieje?
Dobra, jestem idiotą, miałem słuchawki założone odwrotnie. I się dziwię, że słyszę po prostu... A.
O ty ku... <laughs> Ryszard! On po prostu siedzi na drukarce. Ja postawiłam lampkę tutaj, żeby mi świeciła, tak, w tle. A on wziął i łapą pc.
Bo wkurwia go ta lampka. Nie, te koty to z charakteru poremku ewidentnie, no.
To? <laughs> Jedna ręka? No dobra, no ciężko nie wygląda, no tak wam powiem. Uuu, jakie stopeczki ma.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Widzisz tą tapetę na Discorda? Mogę ci sprzedać, Patryk, tą tapetę za sto pięćdziesiąt złotych, jak chcesz. Bo nie jest kolorowo.
And I have never known defeat.
Aż do dzisiaj, o. Dobra, zobaczmy.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Czyli to jest y, boss typu szybki. Dobrze.
Zamówiłem część do cosplayu, prawda? Pamiętacie, powiedziałem wam, że kupiłem część do <clears throat> jednego z kostiumów i tak dalej. I tam coś jeszcze domówiłem. Stała się sytuacja typu zamawiasz coś idiotycznego z internetu, a oni dostarczają ci to w najbardziej obvious paczce, jaka się, jaka jest możliwa. Stoi ten kurier pod, pod drzwiami i z taką poważną miną podaje mi to.
Właśnie tam po tą sliferkę wziąłem, wiesz?
Nie, widzowie, ja się zmieniam, bo tak oglądam te szoty i uważam, że możecie czuć się troszkę gorsi od, y, od na przykład od widzów innych streamerów. Fajne na przykład te cosplaye, coś. Od dzisiaj, co stream będzie na przykład raz w tygodniu, przepraszam, raz w tygodniu cosplay. Od dzisiaj zaczynamy. Dziś będzie cosplay, nie roba. Za tydzień zobaczcie, co będzie dalej, także subskrybujcie ten kanał, bo będą sławki jeszcze rozdane, ale fajną będą, fajne będą rzeczy, cosplaye, coś, będzie fajnie, gadka, bądźcie gotowi na to.
Jak nóż nie przejdzie. O kurwa, ten stół się wypie...
Jak będzie, yy, ustawiam cel subskrypcji, jeżeli pobijemy rekord Kaja Sinata, to w przyszłym tygodniu będzie cosplay Olka i Olek będzie też na streamie. Także to za momencik będzie ustalone też na streamie, będzie widać to na scenie. Także bierzcie już po prostu, szykujcie k***a telefony, szykujcie ten Apple Pay.
Kurwa! Stół się roz... Stół pęk, kurwa, pęk stół!
No i uczestnicy wjeżdżają na bazę.
Nie wąchałem poduszki, na której siedzisz, ty to przeczytałaś. No nie wąchałem, no nie wąchałem, no. No ogarnij się, no nie, zachęcali mnie, ale powiedziałem, że przecież nie będę wąchał, tak?
Jest wyjątkowa szkoda Artura akurat.
Kto to Artur?
Odpadł.
A, ten co był w klatce?
Tak. Był w zespole i tak dalej.
A, faktycznie. Dobrze. Będę tęsknił.
Kurwa, nie umiem tego zakrętu.
Kurwa, na dwójce musisz w to wjechać.
O.
Nie no, kierownica jest zjebana, przysięgam.
Puść mnie, Pago, puść mnie!
Teraz zaczynasz, Kuba, ten? Swoje ten?
No nie wiem, bo Pago, kurwa, wykurwa stąd! Ale kurwa. Pago jeszcze wystosował przeprosiny potem, kurwa, kazałem przez Ginolda, także ty, ta sprawa była kurwa, poważna, ale kazałem Dawidowi przekazać, że przecież kurwa nic się nie stało do kurwa.
Hej, Jezus!
Polonia.
Moje serce.
Polish esports pioneer Izak built an empire around his charismatic commentary. A former Counter-Strike pro, he transitioned to streaming and quickly amassed a massive community. But Izak didn't stop at esports. He crossed into mainstream sports, commentating every Poland match at Euro two thousand sixteen and joining Poland's national broadcast team for the two thousand eighteen FIFA World Cup. Today, Izak's unique blend of gaming expertise and football passion makes him Poland's ultimate digital
Z czego to taka introdukcja Izaka? Co to za projekt międzynarodowy?
Electrifying style to the Polish national team.
Kings World Cup Nation, co to?
Isaac, you look panicked there. Are you okay? How do you feel about being in Group C?
A, jakiś taki event.
yeah, It's a, it's a European group, right? Uh, I just hope that Polish national team will play better uh, than I looked in this video, because comparing to all these great captains, um, I'm just a gamer, you know? I'm just a, a person who just by the computer and plays games, right?
Kurwa, Izak, ty byś się nadał, człowieku, na kasynko, tam masz gadane, chłopaku.
So yeah, I just hope that Polish national team will play much better than I looked in this video, and I hope that will show how passionate and how much we love football in Poland.
Widziałeś D L C nawet do Cyberpunka? Um, chyba to widziałem już.
Wstawaj, samuraju. Kiszak na***ał bezbronnego me...
Dobra, kurwa.
Kurwa, ci streamerzy to każdy w innym miejscu kamerka, no.
No, nie odpuszczam cię, ale nie spróbujesz bez wzmocnienia.
To scena pościgu motorówkami
Let's go! Let's go!
No, a tutaj ciasno nie było, bo dosyć szeroko w wykonaniu e, właśnie Pago, to wcześniej byliśmy w stanie zaobserwować.
To jest suchar, to jest kurwa, gównojad zajebany, upośledzony kurwa.
Ja ogólnie ten kurwa broadcast cały tej transmisji był rozpierdol, nie? Tak to było fajnie zrobione.
W stanie zaobserwować, to wcześniej byliśmy w stanie zaobserwować.
To jest suchar, to jest kurwa, gównojad zajebany, upośledzony kurwa.
Okej, całkiem no, dosadnie powiedziane przez samego Tuszola.
No chyba są już blisko ogólnie, bo ich nie widzę też.
Ej, no bez kitu, jak nie widzę kur... nigdzie.
Siatka mi za kur...
Stream bez kamerki? A, że w ogóle wy... No kuszącą.
Siatka!
A nie, bo się zapomnę się odzywać i już w ogóle będzie chopie.
Powiem też coś ostro powalonego, to chyba to mogę zlikować, już to mówiłem u mnie na streamie. Mieliśmy na przyszły sezon, czy bylibyśmy, czy nie, mieć pewnego sponsora, nie będę likować, no ale okazało się, że jest to firma turecka i w momencie, kiedy usłyszeli <laughs> w momencie, kiedy usłyszeli o, ca o całej dramie, to niestety sponsora nie ma.
Jakiej dramie? Weź mi ktoś streść, bo ja nie jestem. A widzę, że piszecie X D. I co ma tu, tu, turecka i że jaka jest drama? Chuje. No i dzięki kurwa streszczenie. Nie wiem. Git. Dzięki.
Ja pod konem zabiłem.
Wyłączam tą kamerkę jednak.
No. Ja!
Ale będzie, lecę. <laughs> No. Jak to się robi? Chwilka. O. Jeszcze jak jak.
Sorry, że pytałem.
Niestety.
Stary, no nie wiem, no co ja mam ci powiedzieć? No zobacz, wchodzisz LOL Pros Ladder i nawet, nawet jeżeli nie musi być Polak. Okej, to ci bez teamu. Rider. Kto to jest kurwa Rider? Rider to ja kojarzę tego z W B W, co na wózku jeździł. On?
O Jezu, Ryder, nie grasz, kurwa, te słowa.
Ja to jakbym wjechał do Chin, to od razu sierp i młot na czole, kurwa. Stempel, hymn Związku Radzieckiego i kurwa Fing, pom, pang, pong, fara, pum, pem, pom, pe, shingon, ti haja, ciuma, te, tunge i kurwa byśmy poddymiali, chłopie.
Chciałem zobaczyć, co to jest za streamer.
Sam nie puszczam spermiary, nie, nie będziemy robić
Puszczaj spermiarę! Puszczaj spermiarę!
Ja mam krzywe palce, tak, no. Ja się śmiałam, że ja mam najbardziej prosty to jest ten palec, bo był złamany, a ten jest taki, patrz. Ten był złamany palec, a ten nie był złamany. Mina prosto ma. Widzisz to?
Widziałem, Dawid, ten inside trading tam, kurwa, wykonanie.
Zejdź. No kurwa! To też kurwa zghostowałeś, sz... to na, że mi pies kurwa, kurwa, no Edzia! Edzia! No słuchawki mi kurwa ciągnie z myszkiem, no!
Leży snajper.
No nie wiem, no nie widziałem, ja miałem.
No nie no, ginę z digla, k***a, ginę z digla, k***a! Nie da się grać to!
Chcecie galą podejść? Ja mogę wam dać smoka jeszcze, weź Antek ze smoka.
Smoka, Do okna zaraz
Macie, macie. Dajcie może galą, ja... Dobra.
Dojechał domek B.
Siema.
Co ty, ty?
Co ja?
No a kto?
To ty jesteś, ja cię znam. Ja cię znam, ja cię znam.
Wariat, wariat.
No, wariacik, ja cię znam, wiem, kto ty jesteś.
Oj. Patrz, mam kielich, kurwa.
Co to jest? Skąd to jest?
No zajebisty kielich, co?
Z Harry'ego Pottera to jest?
Nie, z Niemiec.
To jest kurwa gonik, bracie mój. Ja pierdolę z tego Battlefielda napisać, co oni dostali pieniądze. O, jest wytłumaczenie. Chodzi o to, że tureckie k***a podczas oficjalnego meczu wyzywali poza Polaków od nazistów. Dobrze, że nam dziadka... Aha, to Synkrow pokazali im chuj do kamery, a potem Riot zbanował naszego polskiego zawodnika, gdzie musieli grać cztery na pięć, przegrali playoff kolejny raz na turecki team. Czy jest drama polsko-turecka? Okej. Teraz rozumiem, dziękuję za wytłumaczenie.
Nie mam do ciebie żadnego problemu, Diables. Nawet powiedziałbym, że możemy być dobrymi kolegami. Nie masz się niczego bać. Poczekaj. Da, хорошо? Wladimir? Da, ty знаешь streamer Diables. Da, nie strzelajcie w jego dom. Nie strzelajcie do niego. Da, spokojna. Okej, хорошо, понял. Widzisz, już, już jesteś bezpieczny.
Cyce, cyce, jak donice, najpiękniejsze w galaktyce, smugi też bardzo ładne, delikatne i
Flashbang. Rampa jest, da? Ramp, ramp.
Weź dziku idź spać, Olsza.
Rozumiem. Okej. Dobra, no to, no to chyba więcej nie ma co gadać.
Czy nie chcesz z nami posiedzieć?
Nie chcę.
A Suchar jest w Chinach teraz, tak?
No to gdzie myślisz, że siedzisz?
A oni pojechali w jakichś e-sportowych pobudkach, czy po prostu to taki bardziej I R L i kontentowo-streamerski wyjazd?
Negroni? How is it in uh, Negroni Chinese? How you pronounce it? Read this, can you read this?
Nigeloni.
Nigeloni?
Nigeloni?
Okej, Nigeloni.
No, bardzo dobrze, to może chłopakowi się należy.
Good.
To jest nasz polski Kai Cenat.
But not order. Uh, Nigeloni. Mm. No, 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 no. Okej. Nigeloni. Mmm, ma, ma, ma mia. Good. <laughs> Ja uh, okay, thank you so much.
Jest jeszcze Bladi, zobacz, jest jeszcze specjalne zaklęcie, jest jeszcze specjalne, na przykład, patrz, tu jest Kasia i pa. Do kuchni!
Ej, bo ja was nie słyszę.
Jak ja bym miała wyliczać, ile rzeczy ja ludziom w życiu postawiłam, <laughs> przepraszam, to bym oczywiście się do, nie doliczyła nic.
Krowie języki? Ja nie jadłam nigdy.
języki.
Jadłeś kiedyś?
Krowie języki?
No.
Krowie, krowiego nie, ale twój musi być niezły.
No.
Tym. Dawaj, Troj, za mną. Za mną.
Ja nie mam tego czaru!
To ja cię przyciągnę, czekaj.
Tutaj!
Chodź do mnie, Troj! Do mnie, moja desko!
Nie?
A co ty tu robisz, Kasiu?
Co to za gra? To jest to, co my graliśmy, czy to jakieś inne? Wygląda tak samo. To k***a zablejtowali?
Wszyscy rozjebali mnie na trzeźwo. A tak
To ta gierka, o którą was pytałem, nikt nie odpisał. No widzisz, Mork. Na szczęście w piątek w nią gramy, k***a, bracie. Zapraszam do mnie na streama, stary. Przyjmujesz zaproszenie, Mork. Zapraszam się na gierkę. Bardzo fajną gierkę znalazłem. E, nie wiem jeszcze, jak się nazywa. Prawdopodobnie Fall Night Night. Nie, to co, to że chwila na noc. No to jakąś tam fajna gierka to jest. Zapraszam cię, hej.
No bym cię jeszcze bez dwóch wiesz zrobił. Teraz dawaj wy.
Okej, bez dwóch wiesz? Bez dwóch wiesz.
Pozdro dla E T C.
I na ślepo Tak.
Ale bez dwóch wiesz.
Rozumiem cię i tak.
Ty bez... Ale bez dwóch wiesz?
Tak.
No.
No sto procent.
No racja, Salutinio, ale co ja poradzę, że mam taką pamięć.
Bez dwóch.
Co tu się odpierdala? Szacun dla wszystkich streamerów, kurwa, ciężka ta robota jest.